Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Gremlin, dzisiaj gramy w Feigna z ekipą. E, Linki do osób, z którymi gramy, znajdziecie w opisie, także zachęcam do łapkowania e, i e, subowania, może komentowania.
A to tak, tak brzydko wygląda.
Koloru.
Znaczy tak.
O! O!
Amy!
O,
No, Amy.
Ja nic nie mówiłem, nic nie mówiłem.
O.
Wiesz co? Idę do Weksiego, a nie do ciebie.
O nie, co ja teraz zrobię?
Ciachajcie go tam.
Dobra, ciachu, ciachu.
Dobra, ja idę do Eybiego, wyleczymy go, zobaczymy, jak to wyjdzie. O, <clears throat> w ogóle jak widzicie, fajnie pojawiły się e, skiny, także ja jestem taką świnką, także możecie zachrumkać dla mnie w komentarzu. Dobra, nieważne, Boże, jakie to jest suche. Ojejku.
Nienawidzę was.
Czemu?
Bo mam cztery głosy.
O nie, co ty mówisz?
Cztery włosy?
No, przy, przyszłam cię uleczyć.
A.
<laughs> Nie.
Przyszłam cię uleczyć,
O nie, Eybii!
Cztery włosy.
Weksi.
Aha.
Przyszłam cię, Weksi, uleczyć, a, a oni mnie po prostu
O, złodziej.
O!
nakrzyczeli na mnie i mam teraz cztery
Złodziej?
Mm?
głosy mam. Aż mi smutno.
E,
No właśnie, czemu krzyczycie tak na Wiksy? To przykre jest.
O, ja bardzo. <laughs> Cztery głosy.
Który to? Przyznać się, kto?
ja mogę powiedzieć, że jestem szalony. Niestety.
Nie.
Dobra.
Jest
Kto jest szalony?
Nie, nie ma szalonego.
szalony.
Ktoś, nie ma szalonego!
Nie ma szalonego!
Nie ma szalonego!
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
To jest... Dajcie mi skończyć zdanie. Poczekajcie, nie zacznijcie głosować.
Nie no, może być, może być szalony, tylko że nie
A, losowa rola.
Może być szalony.
ma, że na pewno jest.
A.
No.
E, nie wydaje mi się, bo zawsze jak mieliśmy szalonego jednego ustawionego, to zawsze był jeden.
Chyba że...
Nigdy nie było losowego szalonego.
No właśnie, też mi się
Pytanie jest takie...
Więc Eybii gadasz chyba
tak wydaje.
Pytanie jest...
głupoty.
To czekajcie.
No.
Czy, czy złodziej może zginąć w inny sposób niż zostać zabity przez yy, impostorów? Bo na pewno nie ma
No nie.
Powiem wam
innej los...
No nie.
ogólnie.
Nie, no to ja jestem na sto procent szalony.
Musimy, musimy zrobić tak.
Bo byłem u Eybiego.
Mandy ewidentnie nie wyregulował brwi, a ja mam cztery głosy.
No i co u Eybiego zrobiłeś?
No i co robiłeś jego?
No, nie mam zalotu. Taki <laughs> coś tam.
M-
Czy nie?
Co, co?
mojej postaci wydaje się, że jest medykiem, a skoro go nie wyleczyłem, no to jestem szalony.
Kogo?
Eybiego, ja byłem u Eybiego.
A no...
Mhm.
Hmm.
Dlatego mówię, że...
Dziwne, dziwne.
No jeden zabijaka był u mnie na pewno.
Bo jeden, bo musiałby go co najwyżej seryjny zabić, ale seryjnego nie może być, bo był złodziej, tak?
Na mnie nakrzyczał.
Więc dlatego mówię, że nie ma innej opcji, jak jestem szalony.
No to kto tu jeszcze może być? Luna, kim ty jesteś?
Mandy za te brwi.
Co no, czemu się obczepiłeś moich brwi?
Ja...
One są piękne.
Bo są krzaczaste.
Ale...
No.
Przyjdź, to ci wyreguluję.
Ale nie ma monobrwi przynajmniej.
Wyreguluję ci.
Jedna osoba już wie, co zrobiłam.
To przyjdź do mnie w nocy.
Aha, nakrzyczałaś na mnie?
<laughs>
Tego nie powiedziałam.
To na Lunę. To na Lunę głosujemy, koledzy.
Nie no.
Ale ty nie masz kolegów, wybraliśmy Mendiego.
To mnie krzyczy.
Ej, czemu na mnie?
No dobra.
Nie, bo przyjdzie mi Wiksa w nocy i wyreguluje brwi. Nie, nie, no Wik...
Ej, kto na mnie zagłosował?
Nie!
Ja na Mendiego dam.
Nie głosujcie na mnie, proszę.
Tylko po to, żeby wy...
Patrzcie, jakie mam super...
Tylko zre... A, już nie będzie remis.
Ale wy rury jesteście.
Nie głosowałem na ciebie.
Widzisz, próbowałem.
O wow, ona medykiem jest!
No ja specjalnie sam...
Ale że medyka?
Jeju.
No nieźle.
No, dwóch impostorów na mnie zagłosowało.
Ja specjalnie sam na siebie głosowałem.
Dobra. To idę do kosiarza, ale to chyba raczej nic nie zmieni. Mówię, ja jestem szalony. O, dobra. Zginę teraz. A nie. O. Ciekawe. Ciekawe. Hmm.
No i to była długa noc.
Tak, ale widzę, że The Deer już się odpala, także będzie jednego mieszkańca więcej.
O wow.
Siema, jak coś już jestem.
Okej.
Okej.
Okay. Ej, no serio? Pół miasta lekarzy?
Kolejny lekarz
Medyk?
i policjant.
Ehm. Hmm.
No dobra, dobre pytanie. Kto to zrobił? To będzie czysty.
To znaczy i tak miasto nie ma szans, bo jest dwóch na dwóch, także wybiją nas.
Ma szansę.
Beksy, co robisz tej nocy?
Ja byłem u Luny.
Ja co?
Ale ty, Vexi, już masz dwa głosy.
No właśnie wiem, że mam dwa głosy.
Nie mamy żadnych szans.
Czyli pewnie wylecę, no dobra.
Także ja już na ciebie zagłosuję.
A kto jest krzykaczem?
Nie wiem. Ja jestem szalony, także i tak zginę, także.
A to mamy sto.
Czyli co?
A ty Luna kim w końcu jesteś?
Mandy?
Co ja?
Już nie musicie...
Jesteś krzykaczem?
Halo?
Ta, Mandy jest krzykaczem, no.
<laughs>
O, myślałam, że Discorda mi wyjebał, bo nie słyszałam.
No właśnie. <laughs> Ale wywaliliśmy, to teraz teraz tylko kogo?
No. No to jeżeli... Aha, dobra.
No to pod tym kątem jest szansa. Ciekawe. Myślałem, że Luna z Mandy, ale to plot twist?
No to po grze.
No.
Mnie wyjebało.
O.
Nie no.
Sad.
No to wrócisz.
Nie wiem, co się stało. No już, już włączam.
Co jest?
Co? No już wykorzystałeś wszystkie swoje krzyki.
Tak, ale dwie osoby do mnie przyszły. Co jest?
A, no bo szalony medyk, no.
To jest szalony medyk.
Aha.
No cóż, Gremlin.
<laughs>
Dobra, chociaż udało się jedną osobę wykrzyczeć. <laughs>
Luna, litości. Tak świnkę wyrzucać.
Dobra.
Rzeczywiście jest szaleniec.
Szaleniec.
No.
Nie no, proszę was, przecież była nawet runda, gdzie było czterech szalonych w jednej rundzie.
No.
Zaproś mnie.
A to mnie nie, nie było w takim wypadku.
A to my robiliśmy kiedyś specjalną rundę, że braliśmy wszystkich szalonych i jedna prawdziwa rola.
No, kiedyś tak było, no.
No.
Dostałem achievement.
<laughs>
Ale ja wiedziałem, że, że ten, że jestem szalony, no bo poszedłem Eybiego leczyć, nawet nie pokazało mi, że go wyleczyłem.
To było zabawne. No, ja już też niestety sadgę widziałem to, że nie ma plusików.
Zaproś mnie. Słów.
Dobra, zaczynamy!
O, już nie mogę.
Dobra, jesteśmy traperem.
No dobra. No to co, życzę wam wszystkim dobrego wybierania
Dobrej nocy.
Ej, B, to, je, to...
najpierw. <laughs>
Ej, czemu nie mam tego ubranka mojego?
Ej, dobra, to dajmy Dediriemu głos, skoro się spóźnił.
No.
Mi smutno.
To...
Nie.
Ale ja nie chcę.
Dadiriego za spóźnienie, no dobra.
Ma spóźnienie?
No chyba...
Masz tutaj małe, małe
A to nie powinno. Ja chcę, żeby...
Nie
A Mandy był.
konfidenciku. <laughs>
interesuje nas, co chcesz.
Mandy był.
No nie będzie, będziesz ty, Dadiri.
Nie, ale ja nie chcę być.
To cię najwyżej za chwilę zabiją i przekażesz.
No nie.
A nie, to się nie przekazuje.
A, nie przekazuje się.
Eybii, pamiętasz, jak mówiłeś, że mój strój jest brzydki?
To już teraz go nie masz, rozumiem, no. <laughs>
Teraz kara cię czeka.
O nie.
O ty! Kara mnie czeka, jaka?
Tak.
Dobra, rozstawmy pułapkę.
No krzyczę na ciebie za to.
Nie krzycz, proszę.
Wiksa, ty ciągle krzyczysz.
Jebany traper!
<laughs> Dobrze, traper.
<laughs>
Brawo.
Nakrzyczała na trapkę po prostu teraz.
Jest dwóch traperów.
Brawo, traper.
Nie.
Jestem dumny.
Brzydko.
Nie ma za co.
<laughs>
Kurwa.
<laughs>
No i witam serdecznie.
Witam wszystkich. Wszyscy żyją.
Witam serdecznie.
O nie!
Em, no u mnie poza tym, że kosiarzek.
O!
Nie!
<laughs> Kim jest kosiarz?
Czemu na kosiarza?
O!
Okej, no dobra, w porządku.
Be- be-
I był u mnie prowokator na mnie nakrzyczać w nocy.
O nie!
O, ale ogólnie,
A zawsze ci tak.
A,
ogólnie chciałbym zaznaczyć jedną rzecz, że nikt nie zginął, a Luna poszła zgłosić, zakapować kosiarzka.
tak, kap, zakapowa.
No, ale mogę ci zagwarantować, że jestem dobrym kapusem.
Luna.
Jestem okropnie zła.
I, I Luna zawsze w pierwszej rundzie używa umiejki. To też jest warto, warto wiedzieć, no.
No więc troszkę to dziwne, Luna.
A,
Ale mogę ci zagwarantować, że jestem dobrym kapusem.
Pamiętam, jak na mnie zagłosowałaś.
Dobrym kapusiem? No nieźle, no nie wiem, czy takim dobrym
No. Nie!
No nie
kapusiem.
Co się
O
mogę z wami,
stało?
Boże, nie głosujcie aż tak.
no.
jest bardzo duże
O
No.
prawdopodobieństwo, że Dediri jest czysty.
wow. No dobra, ja skipnę.
No to ja nie powiem kim, no to ja nie powiem, kim jest kosiarzek.
No dobra, no. No jeśli od razu go nie sprzedałaś,
A se nie mów.
Nie musisz wiedzieć.
To jest dobry.
to raczej jest dobry. Albo jest twoim kolegą.
Nie może
Nie mogę!
Czerwony kapuś, no.
A to mamy oskarżyciela, mamy oskarżyciela.
No nieźle, czyli kosiarz.
Dobra.
Dobra, teraz mi się uda.
Nic ci się nie uda.
No nie, no kurwa, dajcie mi nakrzyczeć na niego, proszę. Idę, ej, idę. Już jestem za twoim domkiem i udało mi się! <laughs> Haha!
O Jezu.
Jakiego ja mam farta? Chyba, że jestem szalony znowu. To też tak może być, widzowie. Mogę być ponownie szalony.
Ale cisza tej nocy.
Tak.
O!
Nieładnie tak krzyczysz na mnie.
Nie znowu wszyscy żyją.
O.
No.
Czekaj.
Ktoś kogoś blokował może?
Ja blokowałem i mi nawet...
Ja
No.
Ja, bo ja mogę się nawet wysypać.
Jak mnie blokowałeś?
Nie, nie, nie blokowałem.
Nie, ja, ja pierw byłem u Dediriego, później byłem u Eybiego, za każdym razem mi ktoś wpadł w tą trapkę.
Jak byłeś u mnie?
Ja byłem u
Pierwszej nocy.
I dzisiaj też nikt nie zabił.
A, w sensie traperem.
Czemu są trzy, zło- trzy głosy na
Ej, kto zagłosował na kosiarza?
No właśnie.
Wszyscy.
Nakrzyczeli na mnie.
Ja go
Nakrzyczeli
Ej, co wy robicie?
sprowokowałem.
Ja
Jak to? Ej, poczekajcie!
Hmm.
Poczekajcie, bo jest dwóch, dwóch prowokatorów, co nie?
No jest.
Tak jest, jest dwóch.
No właśnie, czyli jeden jest czerwony sto procent.
No, ale nie musi być czerwony.
No, no może
Musi być!
Nie musi.
parę
Musi być, bo jestem trzecim!
Nie. A,
A,
Ty jesteś czerwony.
A, no nieźle.
Musi być jeden czerwony.
no to ja w pierwszej rundzie nie używałem swojej umiejętności.
No właśnie.
Ale czekaj, czemu jesteś trzecim?
Ja w pierwszej użyłem na Wiksie.
To na kim użyłeś?
Mi, mi, tro, mi trochę...
W ogóle nie używałeś.
Mi trochę śmierdzi tłumaczenie Luny, że był, jest czyściciel, że niby czyściciel jest.
Czemu czyściciel?
Nie czyściciel, oskarży, oskarżyciel,
Nie czyś oskarżyciel mówię.
Oskarży,
oskarżyciel.
Chyba miała na myśli.
oskarżyciel, przepraszam. No.
No i nikt nie umiera, tak się składa, dalej.
Też Luna...
No.
No właśnie o to
A
Nie.
chodzi.
oskarżyciel ma tylko dwa chyba oskarżenia.
Nie wiem.
Tak, tak, tak.
Dobra, ja daję na kosiarza. Nie podoba mi się to.
Czemu dajesz na mnie?
No bo
Ale...
Uratowałem cię, mogłeś zginąć, mogłeś zginąć.
Luna, no bo Luna nie powie, nie chciała na nie powiedzieć.
Jak mogłeś, zg- jak mógł zginąć, jakbyś wpadł w jego trapkę?
Jak mogłem zginąć?
Nie wiem.
A co, medykiem jesteś?
No, ale ja wiem czemu. Oczywiście, że tak.
Mm.
I A B był u ciebie?
Medykiem?
U kogo byłeś?
Był, był u
Teraz,
Nie no, a no był rzeczywiście jakiś
ciebie medyk A B?
No.
medyk.
Ale której nocy? Eybii, której nocy?
no teraz,
No.
Mm, no, na drugiej.
teraz Ebi wcześniej Wiksa.
A wcześniej kto?
Wiksa.
Ja myślałem, że ty za trapera się uważasz.
A, tak, był u mnie, dokładnie, zgadzam się.
Nie, nie, ja rozstawiam trapkę.
No dobra, no to trochę przypał, no ale nie wyrównamy chyba tego.
No i co zrobiliście?
To co, jestem szalony?
Nie,
Możesz jeszcze
Co
jak chyba,
wyrównać?
zrobiliście? Głosuję na siebie, A B.
chyba jak jedna osoba da, to chyba, nie wiem, da się wyrównać.
A to może... O, przeżył!
O, da.
Dobra.
O, no i super.
Widzisz, wszystko dzięki mnie przeżyłeś, tylko dzięki mnie.
Tyle.
Hmm.
Ceniam.
A B, idę za to nakrzyczeć na ciebie, że tak zrobiłeś mu brzydko i prawie wyleciał przez ciebie.
Dobra, ponownie rozstawię trapkę u Eybiego. Nie wiem, zastanawiam się, czy znowu nie jestem szalonym, szczerze mówiąc teraz.
Nie!
Dobra, nieważne jednak.
Hmm.
Żyję. Nie! Drugi idzie!
<laughs>
Dobra, on na mnie krzyczy, to pewnie Eybii. Chujek mały.
Dobra, dobra, nie mogę być gorszy.
No nie, na mnie się wydzierają.
No, idę do ciebie, ja jestem za, ja jestem jeszcze domkiem twoim, o tak.
Znowu nie będzie killa, jak chuj. Znowu killa nie będzie.
Krzyczę, zobacz, Eybii jak krzyczę, podobało ci się, mam nadzieję, że tak.
Dobra, dobra. No mnie sobie poszłaś, masz jakieś e, zwolnione tempo.
Wiksa, czemu na mnie się wydzierałaś?
A.
Nie, no i znowu nikt nie umarł.
A ja kocham Eybiego!
Co tu się w ogóle dzieje?
Znowu wszyscy żyją.
Ja bym wyrzucił Podlasianina w tym momencie.
Ty, ko
Dlaczego?
Ja bym Eybiego stosował.
Kosiarz!
Bez Podlasia.
Dlaczego mnie chcesz stosować?
Dobra, za to, za to, za, za to ja po prostu głosuję na
No bo nie ma killi i cały czas ten
No to co,
Kosiaszka.
Ale,
no to ja niby nie zabijam?
krzyczysz.
ale dobra, u, u Eybiego ktoś wpadł w pułapkę.
W pierwszej rundzie nic nie zrobiłem.
Bo...
Ja nie.
Dobra.
To może Eybii jest.
A ja też nie.
Ktoś wpadł u Eybiego w
Bo ja nakrzyczałam na
Nakrzyczałem na Wiksę.
pułapkę.
Eybiego, jak widzisz.
Ja na Wiksę.
No ale nikt nie zginął, więc każdy aktualnie prowokator jest podejrzany, to jest problem.
Tak jest.
E, dobra, no to zacznijmy od Mendiego.
No bo Wiksa, Wiksa zamiast, zamiast zabijać, to prowokuje cały czas. Czy Wiksa już nie, pro, nie sprowokowała? Nie, w pierwszej rundzie została zablokowana. Hmm.
Hmm.
Ja w pierwszej rundzie nakrzyczałem na Lunę, dlatego też zostałem wygłosowany.
Okej, dobra, to ma sens.
<laughs>
Ej, pamiętasz, jak chciałeś chamsko kosiarza wypierdolić za to, że jest medykiem?
No teraz nakrzyczałem kogoś innego.
No nie no, ale to potem stwierdziłem, poprawiłem się, no i co?
Pamiętasz? Pamiętacie to?
Ale, ale on zapomniał, że był medykiem po prostu.
No, znaczy, no nie wiedziałem, że chodzi ci o medyka po prostu, kosiarz, no. A Wiksa cały czas też chodzi i krzyczy.
No.
Ty też chodzisz i krzyczysz cały czas.
No może w pierwszej rundzie ona chciała mnie zabić po prostu, ale wpadła w trapkę.
Mandy też chodzi i krzyczy.
Ja teraz
Nie, chciałam
Dobra.
nakrzyczałem.
nakrzyczeć.
Uciszmy tą Wiksę.
Nie no, Mandy akurat nakrzyczał na Lunę, która jest...
Cicho.
E, <laughs>
Podlasianin jeden. Cicho.
Tak.
która jest e, zła, więc no
<laughs>
Ty jesteś
Mandy
Zostaw Kruszyma, kosiarz.
zły, sam jesteś zły, zostaw mnie w spokoju.
Dobra, Wiksa jest złym prowokatorem.
Wiksa.
Schejciłeś mi ubranko najpierw, a teraz co?
Tak, tak.
Aha, na mnie głosujecie, to co jesteście właśnie.
Bo hejcisz mi ubranko. Jesteś taki niemiły.
Impostorzy, kurde, i neutralni.
Ale Wiksa, ty nie, nie masz ubranka, nie masz ubranka.
Ja na ciebie nie głosowałem, Eybii, ani na Wiksę, tylko na Kosiaszka.
Właśnie, widzisz, gra mi ściągnęła przez to, co powiedział A B.
A.
Ja zagłosowałem na Wiksę.
O.
Co? To ty cały czas chodzisz na mnie i nie padają kile.
No, jeszcze Gremlin Wiksę.
Hmm.
Ja przynajmniej nie
Ale ty Eybii też chodzisz i nie padają.
Czemu nie zabijasz?
fokusowałem się na tobie, Wiksa.
Głosujemy Eybiego?
Nie, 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 nie.
Czemu mnie?
Okej.
Aha.
Aha.
Dobra.
No i teraz muszę siedzieć w domu.
Mm.
Sadgę.
Wiksa, to przyjdź do pod brwi.
Dobra, to idę do Eybiego ponownie.
Tak?
Zobaczymy.
Teraz zaczną padać kile.
Ale nie mogę już ten, nie mogę, mogę, nie
O nie.
<clears throat>
mogę.
Trudno.
Kurwa,
To następnym razem.
Zobaczymy, czy to coś zmieni.
krzyczeć. Nakrzyczałabym na ciebie za te brwi okropne.
Kurczę.
Wystające na czoło aż.
No, Wiksa nie hejtuj jego brwi, zostaw.
Ja właśnie mam- mam ładne brwi.
No, tylko byś hejtowała go z wyglądu.
Odezwał się, kurwa, ten co powiedział, że mam brzydkie ubranko, tam siedź cicho lepiej, hipokryta.
No ale teraz nie masz ubranka.
Mówiąc, że wygląd nie jest najważniejszy.
Przez ciebie wszystko.
Szczepionkę!
To czekaj, aż skończymy gierkę, to wyjdę i będzie trzeba mnie jeszcze raz zaprosić.
Ja nic nie mówiłem, tak mi się wymsknęło.
M- mówili, że liczy się charakter.
Zobaczcie, pad kill teraz.
Tak, tak, Dokładnie tak mówiłem, nic nie było udowodnione.
No.
Teraz padł kill, no. Jedna osoba do... A.
A,
No ale dobra, no przynajmniej...
Serio?
Tak swojego sąsiada tu traktować?
Nie no, kosiarz!
No, to tylko szaleniec.
Nigdzie nie byłam, bo nie mogę już
Zostaw mnie. Powiem na serio, zostaw mnie.
A
wychodzić.
Sąsiad był szalony, ale bez
Kosiarz jest czysty, kosiarz jest
No właśnie, To czemu na Kruszyma najeżdża?
Ajajaj.
Kosiarz bezpodstawnie.
Ja cały czas jestem szalony.
Ja nieprawda.
A Kruszym, kim ty jesteś?
Swo- Swojego
A myślisz, że ci powiem, kim jestem, jak na razie nikt tego, nie ma żadnego killa, nie, nie, nie wiadomo, czy czarodziej.
U mnie był medyk dzisiaj.
Swojego sąsiada
W ogóle patrzcie, że neutralkę też mamy ten
A Eybii, gdzie
No.
cały czas.
byłeś? A, bo...
Ja nigdzie nie mogę wychodzić.
No tak, zapomniałem.
Kosiarz ma pay to
Hmm.
Więc nie, nie wiadomo, czy czarodzieja nie mamy
win, bo on najdroższy ten ma. Ma
Nie.
cały czas.
najdroższe ubranko.
Raczej sta- czarodzieja nie, bo przecież już trzy osoby przyznały się do roli.
No, to
No, no
Ta,
prawda.
to, to
czarodzieja.
No niby tak.
czarodziej już by pozabijał. Mamy raczej
No ale...
No to pewnie Survivora mamy, no.
ocalałego, zgaduję. No.
Tyle.
No, albo Huntera.
A to może dlatego
Albo.
Też być może.
nikt nie ginął, bo może ktoś do, do Survivora cały czas chodził. <laughs>
Ty, a w sumie może tak być.
Nie, któryś z
Czy
Nie no,
Ajajaj.
ja...
Eybii,
prowokatorów to jest. No.
Cały czas szalony.
zdaje, zdaje ci się, Eybii, zdaje ci. Wcale tak nie było.
Tak?
Pomiędzy Wixa i Mimendi, no
Czemu,
Czyli ten
człowiek.
czemu, czemu na
Podlasianin
Zostaw mnie w
Kruszyma
jest
spokoju.
Te, Wiksa jest w
tym, jest
Hmm.
spokoju,
Ja się...
Survivorem.
Dostaję dwa głosy, no.
chyba już dawno.
Ja się czyszczę tym, że w pierwszej rundzie nakrzyczałem na Lunę, która była impostorem. No raczej nie nakrzyczałbym na Lunę.
Kto był, kto był, prowoka- kto był
No, Mandy jest dobry.
No to maybe
prowokatorem?
Czy ja wiem?
może być.
No ja jestem prowokatorem, Wixa jest prowokatorem i Mandy jest prowokatorem.
Proszę, nie chcę wam rund, ra, swojej roli powiedzieć.
I nie padały kile, jak były te provocate.
No.
No nie no.
Tak, nie padały kile.
No a teraz jak się skończyły prowokacje, to nagle padają.
To padł kill.
Jak dla mnie
To
What kill.
to Wixa.
nagle padł kill.
Jak dla mnie to A B.
No właśnie, to jest według tych dwóch.
A dla dwóch osób to Kruszym.
Pewnie na koniec się okaże, że po prostu Vexi taktycznie
No oczywiście dla Kosiarza i dla ciebie, Debiri.
Nie, nie, ja jeszcze nie zagłosowałem.
grał i Vexi na koniec jest po
Nie
Ja nie
prostu...
no, każdy
zagłosowałem.
To jest no to dobra.
wie, kim jestem, bez przesady.
Zostawcie mnie. Wyrównajcie, na Kruszyma dajcie.
Wiksa już dawno by nie było z nami.
W miejscu Kruszyma bym teraz zdetonował.
No wow, nigdy nikogo nie wyrzucimy i <laughs> przegramy tę grę.
Mamy od pierwszej rundy tylko jednego impostora.
No. Dobrze, wyrzuciliśmy i teraz się...
Którego sami wyrzuciliśmy.
I teraz każdy na siebie daje.
No przecież to oczywiste, kto jest. Ja nie wiem.
No kto
O, ty Vexi?
Poświecić nas, ale rano.
niby, co? Kto?
Vexi.
Nie powiem teraz, bo mogę jeszcze zginąć. Czekaj.
Szkoda, że ta klasa tego nie zrobiła.
O, no właśnie.
A.
A, czyli Vexi umarł.
Hmm.
Mm.
A co to jak jest dwu...
Czemu kosiarza mi zabiliście? Ej, Bi!
Ej, ja go nie zabiłem, no nie nic nie mogę zrobić.
Wiedziałeś, że jest lekarzem, dlatego tak zrobiłeś okropnie.
No i co? Tak to bym go zabił w poprzedniej rundzie.
Wiesz, o nie!
O!
Ale to...
A, a nie, rzeczywiście jest
Co?
Jednak...
oskarżyciel.
O, może, no, może być.
Albo, nie no, nie no, musi być oskarżyciel.
Albo... Y...
Dlatego, że pytanie, czy Luna była oskarżona.
Mm.
Hmm.
Ciężko stwierdzić.
Hmm. Nie no, mi się wydaje, że dalej...
Ej, czemu zabiłeś mi tego
Ale to i tak jeden
Kurde, a teraz trójka
medyka mojego?
prowokator musi być.
umarła.
Ale jeden...
Dobra, no musimy ogarnąć, bo jest dalej chyba dwóch impostorów. Jeśli Mandy jesteś tym prowokatorem, a Kruszym jesteś survivorem, to dajmy na Wixę.
Czemu? Ja też jestem prowokatorem!
Dobra.
Nie, ja daję na ciebie, Eybii.
Dobra, dobra, dobra.
Bardzo brzydko z twojej strony. No, naprawdę jestem prowokatorem zwykłym.
O, niezły prowokator.
Mhm, prowokator.
Naprawdę jestem.
G G.
Tak, tak, wszystkich oskarżył.
Ale w sumie Wiksa też mogła być oskarżona.
Czy
No i tak to już nie
Oj,
osoba
ma znaczenia.
oj, ale
oskarżona?
G G.
się to skończy.
No.
To się pięknie skończy.
Bum.
Kończ pan.
Pięknie, proszę.
No nie.
Ała!
Ale...
Mówiłem wyrzucić Podlasianina.
Tyle...
To nie.
A, rzeczywiście trzeba
Mówił, mówił.
<laughs>
było.
To nie, to nie chcieli.
Podlasie górą.
Ajajaj.
A...
Dobra, ja stąd wychodzę i idę ubrać skina.
Ajajaj.
Dokładnie.
Dobra.
<laughs> Przyszedł sam do miasta.
Wiesz, że nie musisz wyjść, żeby ubrać skina. Możesz w lobby.
Aha. No to chuj, trudno. Kosiarz, zaproś mnie.
<laughs> Ajajaj.
Nie zapraszaj, bo będzie krzyczeć znowu na nas.
Dediri był czyścicielem.
Nie, dobra, mam zaproszenie.
Ajajaj.
A nie mogę.
Nadiri oskarżyciel.
Oskarżycielem.
Oskar, no, oskarżycielem.
No mówiłam wam, że oskarżyciel był.
Zaproście mnie.
Ale tak Lunę oskarżyłem w pierwszej rundzie tak przypadkowo i akurat
Zaraz.
No.
kapusiem była.
Ale wygrał.
No.
Nikt go nie podejrzewał.
O!
To przecież się kłóciliśmy czternaście rund i
Nie no, chociaż go podejrzewał.
Jak oni?
nikogo nie wyrzuciliśmy.
Dlaczego?